Google, ja mam pytania. Dlaczego niszczysz moja biznes? Tak, Google. Dlaczego niszczysz Orange Pot? Dzień dobry, ludzie. Dzisiaj ja jestem rozczarowany i ja nie jestem zadowolony. Naprawdę. Google zostało usunięta trzysta osiemdziesiąt komentarzy od piątego siódmego lutego do dziś rano. Codziennie ponad sto komentarzy zostało usunięte na mój recenzja na Google. Dlaczego jest hashtag Google? Dlaczego jest tak? Naprawdę, ja nigdy w moim życiu kupić komentarz. Nigdy. Ja, pra- ja jestem pracowniczy i każdy raz ja mam dobry komentarz i czasami złe na Google recenzja. Zostaje mój komentarz. Ale dlatego jest tak. Pamiętajcie, ludzie, e, miesięcy e, Książulo odwiedzi nas, mieliśmy ponad siedemset sześćdziesiąt jeden opinia na nasza recenzja. A dzisiaj, wiesz co? Mamy prawie pięćset czterdzieści coś na nasza Google recenzja. A nie wiem, co się dzieje. Dzwoniłem do Google e, pomocy technicznej, a nic nie otrzymałem dobrej odpowiedzi. Pisałem nawet trzy razy. Trzy razy pisałem. Nikt dobry, nikt dobry e, informacja trzymałem, trzymałem od Google'a. Co się dzieje, Google? Co się dzieje? Dlatego niszczysz Orange Pot. Dlatego. Bo ja nie jestem zadowolony. Nie jest, to jest nawet rok pracy. Usunięta zostało. Co ci się dzieje? Nigdy w moim życiu kupiłem komentarz. To nie fair, to nie jest dobry i dla mnie jest, ja jestem roztro, e, frustrowany, naprawdę. Ja jestem, I'm so frustrated. Ja jestem sfrustrowany. Co się dzieje? Proszę ludzie, pomoc mi, naprawdę, pomoc mi, bo codziennie Google usuniesz mój komentarz. Codziennie. Ponad sto komentarzy zostało, sto opinii zostało usunięte codziennie. Od siódmego lutego do dzisiaj. Naprawdę. Dziękuję.